Siemanko, wielki Real Madryt upokorzony przez piłkarzy Manchesteru City. Tak jak obiecałem, wlatuje filmik po hitowym półfinale, który okazał się prawdziwą demolką i deklasacją. Opowiem wam między innymi o klątwie Pepa Guardioli, Marciniaku, który ustawił do pionu Haalanda, o reakcji piłkarzy Barcy na to spotkanie, chorwackim talizmanie w Champions League, Benzemie, który nie wykorzystał szansy i nadal ogląda plecy lewego, oraz o tym, czy Haaland może odebrać złotą piłkę Messiemu. Nie zabraknie również kilku słów na temat Interu i wielkiego finału. Na końcu jeszcze kilka szybkich newsów i ciekawostek, jak plotki na temat transferu Kimmicha do Barsy, świetny mecz młodych Polaków na Euro U siedemnaście, nowe koszulki Bayernu oraz ciekawy przypadek Aubameyanga. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę oraz miłe komentarze pod ostatnim filmem. Wszystkich fanów futbolu zachęcam do subskrypcji kanału i zapraszam do oglądania. Dawno nie widziałem tak słabego Realu i takiej dominacji jednej drużyny na tym poziomie Ligi Mistrzów. Był nawet taki moment, gdy City miało sto dwadzieścia cztery podania, a Real zaledwie trzynaście. Wyobraźcie sobie, że pierwsze celne podanie na połowie City piłkarze Realu wymienili dopiero w dwudziestej czwartej minucie spotkania. Kibice Realu muszą się zgodzić, że wygrał i awansował zespół lepszy i nie ma co do tego dyskusji. Zwłaszcza pierwsza połowa wyglądała, jakby City nie grało z wielkim Realem, tylko z jakimś spadkowiczem Premier League. W drugiej połowie mecz był już nieco bardziej wyrównany, jednak to City cały czas kontrolowało przebieg spotkania i dołożyło dwie kolejne brameczki. Co ciekawe, po trzecim golu kibice obywateli zabawili się w Poznań, czyli zrobili słynny taniec kibiców Lecha. Jak widać na załączonym obrazku, Vinicius i Ancelotti byli w niezłym szoku po pierwszym gongu od City. Vinicius po prostu został schowany do kieszeni przez Walkera, który zupełnie nie dał mu pograć i gasił praktycznie wszystkie jego rajdy na skrzydle. Obawiali się Haalanda i De Bruyne, a załatwił ich Portugalczyk Bernardo Silva, który rozegrał koncertowe spotkanie i został wybrany najlepszym zawodnikiem półfinałowego starcia. Odpalił nawet często hejtowany Grealish, który nieźle woził Carvajala na lewym skrzydle. W pewnym momencie nawet szyderczo go wyśmiał o tym, jak obrońca Realu musiał łapać go za koszulkę, bo w przeciwnym wypadku Grealish objechałby go jak juniora. Według statystyk żaden Anglik w historii nie wykreował swoim kolegom tylu okazji w jednym sezonie Champions League, co Grealish w obecnym. Guardiola po prostu zjadł taktycznie Ancelottiego. Dla Pepa była to jubileuszowa setna wygrana w Lidze Mistrzów. Do tej pory sto zwycięstw w Champions League jako trenerzy mieli tylko Ferguson i właśnie Ancelotti. Guardiola jednak dokonał tej sztuki w najmniejszej ilości rozegranych meczów. Tak się kibice Realu śmiali z wypowiedzi Rooneya, a okazało się, że Anglik miał sto procent racji. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, szybkie przypomnienie. Przed półfinałami były gracz United Wayne Rooney powiedział, że Manchester City nie pokona Realu Madryt, oni ich zniszczą. Podejrzewam, że kibice Barcy oglądali to spotkanie z szerokim uśmiechem na twarzy. Według Javiera Miguela, hiszpańskiego dziennikarza A S A, piłkarze Barcelony byli w szoku, gdy oglądali przebieg tego spotkania. Na WhatsAppowej grupce pisali ponoć, że dawno nie widzieli tak zdominowanego Realu Madryt.
Przed meczem hiszpańscy dziennikarze zauważyli, że Szymon Marciniak przynosi Realowi farta i na cztery sezony, w których sędziował choć jeden mecz Realu w Champions League, królewscy ostatecznie wygrywali całe rozgrywki. No to jednak nie tym razem. A jak wy oceniacie sędziowanie Marciniaka? Miał to starcie z Haalandem, jednak szybko pokazał Norwegowi, kto tu rządzi. Haaland ponoć obraził Marciniaka, gdy ten nie odgwizdał faulu Camavingi na Bernardo. Jednak Marciniak szybko ustawił go do pionu, mówiąc: powtórz to jeszcze raz, to wyrzucę cię z boiska. I to był w sumie jasny sygnał dla reszty piłkarzy. Nie ma co ze mną dyskutować, skupcie się na grze. Moim zdaniem pewne sędziowanie, szybkie i stanowcze decyzje, czyli podobnie jak podczas finału na mundialu. A propos wielkiego finału, z racji tego, że w Interze gra Lautaro, a w Manchesterze City Julian Alvarez, to już pewne, że będziemy mieli piłkarza, który wygra w tym sezonie zarówno mundial, jak i Ligę Mistrzów. Większe szanse ma oczywiście Alvarez. City będzie zdecydowanym faworytem tego finału. Zresztą tak grające City byłoby faworytem bez względu na jaką drużynę by nie trafili. Pokazują to również notowania bukmacherów. Tak na ten moment przedstawiają się kursy na wielki finał. Niektórzy śmieją się, że City może zatrzymać tylko ten talizman w postaci Chorwata w drużynie. Jeżeli ktoś nie kojarzy, o co chodzi, przypomnę, że od dziesięciu lat Ligę Mistrzów zawsze wygrywa drużyna, która ma w swoim składzie chociaż jednego chorwackiego piłkarza. No i tak się składa, że w Interze występuje Brozović, a w kadrze City nie ma żadnego Chorwata. Oczywiście potraktujcie to w ramach takiej luźnej ciekawostki. To niby tak jak z tą całą afrykańską klątwą Guardioli. Kilka lat temu agent Yaya Toure powiedział, że na Guardiolę została rzucona klątwa przez afrykańskich szamanów i Hiszpan już nigdy nie wygra Champions League. Chociaż mało kto brał to na poważnie, raczej traktowano to jako luźną ciekawostkę, to rzeczywiście Liga Mistrzów była dla niego w ostatnich latach jak zaczarowana. No i co ciekawe, przed półfinałem z Realem w brytyjskich mediach pojawiła się informacja, że klątwa została zdjęta. Co ciekawe, gdyby Inter jednak sprawił jakimś cudem niespodziankę, Henrik Mkhitaryan ma szansę zostać pierwszym piłkarzem w historii, który wygra wszystkie trzy europejskie trofea, czyli Ligę Konferencji, Ligę Europy, no i Ligę Mistrzów. Dla Interu sam awans do finału jest wielkim osiągnięciem. Przed startem rozgrywek prawie w ogóle nikt na nich nie stawiał. Co ciekawe, ostatnią włoską drużyną w finale był Juventus sześć sezonów temu, gdy przegrali cztery do jednego z Realem w Cardiff. Z kolei Inter ostatni raz grał w finale trzynaście lat temu i było to w sumie ostatnie zwycięstwo włoskiej drużyny w tych rozgrywkach. Po mundialu w Katarze praktycznie wszyscy przyznawali już złotą piłkę Messiemu, ale teraz City jest bardzo blisko potrójnej korony. Po ostatnich wpadkach Arsenalu ligę mają już praktycznie pewną, w finale F A Cup zagrają z United, a w finale Champions League z Interem. Wiem, że akurat dwumecz z Realem nie był w jego wykonaniu najlepszy, ale mam do was takie pytanie. Biorąc pod uwagę ten rekordowy sezon Premier League, to że zgarnie króla również w Champions League, czy waszym zdaniem Haaland może odebrać złotą piłkę Messiemu, jeżeli City zdobędzie potrójną koronę? Bo ja myślę, że są na to spore szanse. Zauważyli to również bukmacherzy, a tak prezentują się obecne kursy na zdobywcę złotego balona. Także zapraszam do dyskusji na ten temat w komentarzach.
Kończąc temat Ligi Mistrzów, Benzema nie wykorzystał szansy na dogonienie Lewego w klasyfikacji wszechczasów Champions League. Trochę to zabawne, bo mimo tego, że Barca odpadła w grupie, a Real dotarł do półfinału, Lewy skończył ten sezon Champions League z większą ilością goli od Benzemy. Francuz zakończył tę kampanię z liczbą czterech bramek w dziesięciu meczach, zaś Robert z pięcioma trafieniami w pięciu rozegranych spotkaniach. Z drugiej strony to liczby na poziomie Benzemy. W pięciu ostatnich sezonach miał tylko ten jeden wybitny, gdy zdobył piętnaście bramek i złotą piłkę. Letnie okienko transferowe coraz bliżej, a w mediach pojawiła się informacja, że Kimmich chciałby zamienić Bayern na Barcelonę. Niemiec ma być niezadowolony z poczynań działaczy klubu w ostatnich miesiącach i ponoć od jakiegoś czasu uczy się już hiszpańskiego. Podejrzewam, że tak samo jak ja uznaliście to za plotki i raczej mało realny scenariusz. Dziennikarze hiszpańskiego Mundo Deportivo zapewniają jednak, że Kimmich poważnie chce odejścia z Monachium, a kwota transferu wyniosłaby około sześćdziesiąt milionów euro. Pojawia się coraz więcej oficjalnych koszulek na nowy sezon, a najwięcej mówi się o nowych trykotach Bayernu. Osobiście gdy zobaczyłem tę koszulkę, pomyślałem, że to chyba wyjazdowa, ale nie, moi drodzy, to domowa koszulka Bayernu na przyszły sezon. Nie wiem, czy to takie nawiązanie do tej z dwutysięcznego roku, ale jak dla mnie średnia i najbardziej kojarzy mi się chyba z koszulkami siatkarzy. Reprezentacja Polski do lat siedemnastu świetnie rozpoczęła Mistrzostwa Europy. Rozbili Irlandczyków pięć do jednego i zagrali naprawdę świetne spotkanie. W kolejnych grupowych starciach młodzi Polacy zmierzą się z gospodarzami Węgrami oraz Walijczykami. I na koniec taka ciekawostka. Mimo tego, że Aubameyang opuścił Barcelonę w sierpniu, to zdążył rozegrać osiem minut w La Lidze. Gabończyk może zatem nazywać się mistrzem Hiszpanii. Został nawet wymieniony na oficjalnej koszulce Barcy upamiętniającej zdobycie krajowego tytułu. Dziękuję za wszystkie kciuki w górę i miłe komentarze pod ostatnim filmem. Zachęcam do subskrypcji kanału i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!